Witam Was wszystkich, ja się nazywam Nyx, a to jest moja kuchnia. W kolejnym odcinku naszej jesiennej serii związanej z kadzidłami i wonnościami z całego świata udamy się do Południowej Ameryki. Południowej Ameryki, tudzież Mezoameryki. Dzisiaj również pokażę Wam trzy różne ciekawe rośliny z tego terenu, które mogą być używane w magii i przede wszystkim są bardzo efektywne jako kadzidła, wykorzystywane zarówno magicznie, jak i w kwestii duchowej. A więc zacznijmy od pierwszej z nich. Jest to chaparral albo creosote. Ma to formę takich właśnie oto zielonych listków, jak widzicie, suszu zielonych listków. Jest to krzew, który rośnie sobie na meksykańskich pustyniach. I potrafi on wiele, wiele lat przeżyć zupełnie bez wody. Ma on bardzo charakterystyczny zapach, który przypomina zapach deszczu. Nie sposób go chyba lepiej opisać. I dlatego też ta roślina jest związana z deszczem. W naturze ona rośnie też w postaci takich jakby kręgów. Tworzy takie naturalne kręgi, co też jest ciekawe. Ale spalana jako kadzidło przede wszystkim jest właśnie związana z deszczem, więc tak naprawdę potrafi sprowadzić deszcz, ale też tak jak i deszcz oczyszcza przestrzeń. Hmm. Poprawia jakby przepływ energii w tej przestrzeni, napełnia przestrzeń taką świeżością, nowością, energią właśnie nowych początków. Pozwala przez to odnowić energię. Wspiera regenerację, przede wszystkim także zmywa wszelkie zmęczenie, zmywa stres związany z wpływem otoczenia, zmywa w ogóle jakieś takie niefajne wzorce, które mamy w przestrzeni. Może być więc to bardzo dobrą, dobrym zamiennikiem dla na przykład białej szałwi, czy dla bylicy. Można nią okazać właśnie przestrzeń rytualną przed rozpoczęciem rytuału, można nią okazać też w ogóle dom, prawda? Zwłaszcza jak, jak, jak potrzebujemy tego odnowienia energii. Jest ona także związana z przetrwaniem, jakby z determinacją, z przetrwaniem ciężkich okresów, więc może również wspomóc właśnie regenerację w takich momentach, ponieważ jak powiedziałem, jest to krzew, który rośnie na pustyni i obywa się bez wody, a mimo wszystko potrafi przetrwać i zawiera w sobie ogromną ilość właśnie takiej wodnej, wspaniałej magii. Wygląda, jak wygląda susz, to już Wam pokazywałem, no są to takie drobne, ciemnozielone listki. Ok, następną roślinką, którą chciałem Wam pokazać, jest w ogóle niesamowite drzewo, niesamowita roślina, które ma kilka nazw. W języku polskim nazywa się to drzewo kapokowe. Jednocześnie też można nazwać to mochras, a po łacinie nazwa brzmi Bombax ceiba. I tutaj właśnie mamy fragmenty tego drzewa.
Takie dość upiornie to wygląda. Trochę tak nie wiadomo, czy to czaszka jakiegoś ptaka, czy nie. Ale wygląda to bardzo odpowiednio do mocy tego drzewa, co wam zaraz opiszę. To drzewo występuje właśnie w południowej Ameryce i jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o religię afrykańskiej diaspory, a także było bardzo ważne dla miejscowych Indian, ponieważ było uważane za drzewo święte. Także przez niewolników afrykańskich, którzy przybyli na ten kontynent. Było uważane za tak święte i potężne drzewo, że generalnie rzecz biorąc nikt go nie ścinał. A drzewo to potrafi się rozrastać do niesamowitych rozmiarów, przyjmując naprawdę niesamowite i dziwaczne kształty. I teraz na czym moc tego drzewa polega? Przede wszystkim musicie zrozumieć, że jest to drzewo duchów. Jest to drzewo duchów w każdym aspekcie. Więc jest to drzewo, jest to drzewo świata, Axis Mundi, po którym duchy podróżują, więc ono potrafi zarówno sprowadzać duchy um, z wyższych światów, duchy przodków, ale również, również inne duchy. Jest wiele opowieści o tym, że w tych drzewach zamieszkiwał diabeł, czy że to było drzewo święte, bo bogowie przez nie przemawiali. Więc tak naprawdę różnego rodzaju ducha, ale jest także miejscem zamieszkania zmarłych i potrafi im otworzyć drogę do górnego świata, dlatego nie wolno było tego drzewa ścinać. Było bardzo silne tabu. I palenie tego drzewa zapewnia nam otwarcie tego typu dróg, otwarcie tego typu ścieżek właśnie, kontakt ze światami, kontakt z planami ducha różnego rodzaju pozwala nam otwierać bramy, pozwala nam przerzucać mosty. Również ma moc budzenia strachu, więc możemy to wykorzystać na przykład rzucając klątwy, wzbudzając strachu ofiary lub też sprowadzając jakieś duchy, aby zadziałały przeciwko naszej ofierze. Więc drzewo to, jak widzicie, drzewo kapokowe ma mnóstwo bardzo ciekawych właściwości i jest to niesłychanie święte, rzadkie naprawdę drzewo. Ja się bardzo cieszę, że mam tu kilka kawałków, które myślę, że jest dla Was inspirujące. A trzecim, trzecim rodzajem kadzidła, które chciałbym Wam pokazać, jest kopal. Ja tutaj mam kopal w dwóch odmianach, ale jest mnóstwo rodzajów kopalu. Niemniej kopal, na pewno o nim akurat słyszeliście, jest takim podstawowym kadzidłem, które kojarzymy z południową Ameryką. I ja tutaj mam kopal jasny i kopal ciemny. One działają troszeczkę inaczej, zaraz o tym właśnie opowiem. I jak widzicie, kopal ma formę takich grudek, powiedzmy żywicy. No to nie jest do końca żywica, to jest żywica drzew liściastych, która skamieniała trochę. To jest taka, powiedzmy, taki młody bursztyn, ale z drzew liściastych. Właściwie nie jest technicznie bursztyn, ale próbuję wam dać jakieś takie wyobrażenie, prawda? Tak jak nasz rodzimy bursztyn bałtycki pochodzi z drzew iglastych, ten pochodzi z drzew liściastych i jest dużo, dużo młodszy, więc te grudki są dużo bardziej takie kruche.
I tam był właśnie kopal jasny, on jest taki miodowy, a tu jest taki kopal ciemny, który jest dużo ciemniejszy, czasem jest nawet jeszcze bardziej ciemny. Kopal jest tradycyjnie związany z, z transformacją, z oświeceniem, z oczyszczeniem też wzorców duszy, z rozwojem osobistym, ale także jest związany z rodziną i z miłością, z rodziną i z kontaktem z przodkami. Także jest to bardzo dobre kadzidło, jeżeli chodzi o ofiary dla naszych przodków. I teraz czym się różni jasny kopal od ciemnego? Jasny kopal jest niczym światło w ciemności. On właśnie wzmacnia świadomość, wzmacnia ewolucję duchową, pozwala wznieść ducha i wspomaga nas we wszystkich działaniach, które mają na celu osobisty rozwój i naukę. Więc jest to taki snop światła, który nas prowadzi wyżej, prawda? I zapewnia nam przy tym pomoc przodków. Natomiast czarny kopal. Czarny kopal jest wykorzystywany przy głębokiej pracy duchowej. Przede wszystkim pozwala nam on się połączyć z podświadomością, pozwala nam zrozumieć rzeczy, które są ukryte w ciemności. Zapewnia również nieustraszoność w obliczu nieznanego. Pozwala nam, jest bardzo dobry do tego, żeby pracować z traumą, zrozumie, zrozumieć źródła tej traumy, zrozumieć, jak już mówiłem, generalnie to, co jest właśnie ukryte w ciemności, zrozumieć ciemne miejsca duszy, pozwala, daje nam siłę, żebyśmy mogli tam dotrzeć i odwagę, żebyśmy mogli zmierzyć się z tym, co tam tkwi. Może być również używany w czasie klątw do związywania ludzi, powstrzymywania ich przed działaniami, lub też pozwala nam tworzyć zasłonę ciemności wokół ofiary. Tak, żeby właśnie ona nie za bardzo mogła działać, nie za bardzo wiedziała, co ma zrobić. Także zauważcie, że są to dwa kopale, a działają różnie. Niemniej to, co jest w nich wspólne, to na pewno jest ten aspekt transformacyjny, tak? Tu pracujemy na głębokim poziomie, tu z kolei właśnie na dość wysokim. Tak. I to są właśnie kopale z południowej Ameryki. Dwa gatunki tylko, jak mówiłem, tam jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo ciekawych gatunków kopalu. I pamiętajmy o tym, że kopal jest również, jak mówiłem, świetną ofiarą nie tylko dla duchów przodków, ale także i dla bóstw. Naprawdę jedna duchy, bóstwa w ogóle najróżniejsze moce bardzo lubią. Kopal. Kopal był tradycyjnie palony, wykorzystywany w ten sposób chociażby przez Azteków. No dobrze, no i myślę, że na tym się zakończy nasza dzisiejsza egzotyczna wyprawa. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i proszę oczywiście o to, żebyście dali łapkę w górę i żebyście o tym pamiętali. To jest naprawdę ważne dla rozwoju tego kanału. A wierzę, że chcecie go wspierać, jak i ideę magicznego odrodzenia. A tych, którzy jeszcze nie zasubskrybowali kanału, zachęcam gorąco do tego, aby to uczynili, gdyż będzie się tutaj pojawiać naprawdę dużo magicznych informacji, magicznych mieszanek, magicznych mikstur, ciekawych informacji o roślinach z całego świata, które mogą uczynić waszą magię bogatszą. Ja zaś na dziś dziękuję i do następnego zaklęcia.